Quiz. Czy warto jeść mięso, żeby budować mięśnie? Co jest głównym składnikiem budulcowym mięśni w diecie mięsnej? Białko obecne w mięsie i produktach zwierzęcych. Dlaczego białko z mięsa wspiera odbudowę tkanki mięśniowej? Dostarcza wszystkie niezbędne aminokwasy egzogenne. Jakie mięso najczęściej poleca się osobom aktywnym fizycznie? Białe mięso z piersi kurczaka. Jakie połączenie produktów tworzy białko pełnowartościowe? Zboża i rośliny strączkowe uzupełniające aminokwasy. Które mięso może przyczyniać się do rozwoju stanów zapalnych? Przetworzone czerwone mięso. Dlaczego nadmierne spożycie mięsa może zaszkodzić sercu? Może prowadzić do wzrostu cholesterolu i ciśnienia krwi. Do ilu gramów tygodniowo należy ograniczyć czerwone mięso? Do maksymalnie 500 gramów według ogólnych zaleceń. Na ile pytań odpowiedziałaś, odpowiedziałeś?